Prawie osiemdziesiąt procent pytanych Ukraińców twierdzi, że prezydent Zełenski jest bezpośrednio odpowiedzialny za korupcję w ukraińskim rządzie, czyli jest patronem korupcyjnego układu. Natomiast sam Zełenski, pytany podczas wywiadu dla B B C o problem korupcji na Ukrainie, trzeźwo stwierdził, że no owszem, moi ludzie kradną.
Ale tylko frajer by nie skorzystał.
<laughs> Żartowałem. Stwierdził, moi ludzie kradną, ale tylko ukraińskie pieniądze. <laughs> Tej zachodniej pomocy nie ruszają.
No tak było. Nie zmyślam.
Witam Was. Zaczynam od fragmentu wywiadu, bo ja sobie nie robię jaj. Chłop rzeczywiście tak powiedział.
But look, there are a lot of people who say there has been a lot of corruption in this first year, and that it, that's why you are firing the defense minister.
First of all, you have to know, all these cases, all, the, all these cases are not with the help, are not connecting, да, не пов'язано, as not, not connected with the help of our partners. So it's not about the weapon of our partners, or money for the weapon, or uh, money for the uh, budget to uh, give uh, pensions, social support, et cetera. It's another cases. It's not about the partners.
Wywiad został przeprowadzony w weekend i ja jeszcze nie wyrobiłem sobie zdania, czy Wołodymyr Zełenski chce nam powiedzieć, że jego ekipa wyrobiła sobie jakiś złodziejski kodeks, w którym zachodnia pomoc nie jest rozkradana, czy może to jest tak jak w piosence Kukiza, za swoje piję ja ile chcę.
Anyway, yes, but anyway, it doesn't matter for me now.
A teraz przechodzimy do sondażu, bo to on jest głównym motywem tego materiału. Zacząłem od sprawdzenia, czy to nie jest rosyjska prowokacja, no i niestety dla Wołodymyra Zełenskiego nie jest. Fundacja Inicjatywa Demokratyczna to organizacja powstała zaraz po rozpadzie Z S R R, no czyli powstała na, w tym samym czasie, w którym zaczęła się wykluwać ukraińska demokracja. Kiedy w dwa tysiące dwudziestym roku zmarła jej założycielka, kondolencje składała kancelaria prezydenta. Ja teraz nie wiem, czy w dwa tysiące dwudziestym to już była ekipa Zełenskiego, czy wcześniej Poroszenki, no ale generalnie to jest postać publiczna, aktywistka, społecznik, kobieta znana na, na Ukrainie, doceniona przez ekipy władzy. W artykule macie link do oficjalnego telegramowego konta Kancelarii Prezydenta. No teraz przejdźmy do pytań. Pytania dotyczyły różnych aspektów życia społeczno-polityczno-gospodarczego Ukrainy. My się tylko skupimy na korupcji. Pytanie pierwsze. Postrzeganie odpowiedzialności prezydenta za korupcję we władzy wykonawczej w czasie wojny.
Według stanu na początek lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku siedemdziesiąt osiem procent respondentów uważa, że prezydent Ukrainy ponosi bezpośrednią odpowiedzialność za korupcję w administracji rządowej i wojskowej. Tylko osiemnaście procent respondentów nie zgadza się z tym stwierdzeniem. Warto zauważyć, że starsi Ukraińcy są bardziej wymagający wobec prezydenta niż młodzi ludzie. Jeśli wśród respondentów w wieku osiemnaście dwadzieścia dziewięć lat siedemdziesiąt procent zgodzi się z tezą, że za korupcję odpowiedzialna jest głowa państwa, to wśród osób w wieku sześćdziesiąt plus udział postaw krytycznych wzrasta do osiemdziesięciu jeden procent. Innych znaczących różnic nie ma ze względu na sytuację finansową czy region zamieszkania. Z następnego pytania wynika, że społeczeństwo jest tak zniesmaczone korupcją ekipy Zełenskiego, jest tak zdesperowane, że chciałoby, by Zachód zaszantażował ekipę Zełenskiego wstrzymaniem pomocy, by ta dokonała samoczyszczenia. Dostrzeganie nacisków zewnętrznych i publiczne potępienie władzy w związku z korupcją. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ponad połowa respondentów, pięćdziesiąt pięć procent, zgodziła się z tezą, że pomoc wojskowa dla Ukrainy powinna być udzielana przez partnerów zagranicznych pod warunkiem skutecznej walki z korupcją. Tę wizję interakcji Ukrainy z partnerami zagranicznymi najbardziej podzielają mieszkańcy regionów zachodnich i centralnych, odpowiednio sześćdziesiąt przecinek sześć procent i sześćdziesiąt jeden przecinek jeden procent. Natomiast jeżeli chodzi o nagłośnienie sondażu, to stoi za nim stosunkowo młody ukraiński, anglojęzyczny ukraiński portal Kijów Independent. Jednak dziennikarze mają doświadczenie. Założyciele przeszli z dużego ukraińskiego dziennika Kijów Post. Sam Kijów Independent został założony w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku za pieniądze wyasygnowane przez rząd Kanady, czyli to też nie jest ruska prowokacja. Jak zobaczycie na samym dole artykułu, jest on sygnowany logotypem organizacji O C C R P, czyli Międzynarodowa Organizacja Dziennikarzy Śledczych, stojących między innymi za raportami Pandora Papers i Panama Papers. Jeżeli ktoś nie zna tematu, to zachęcam, gorąco zachęcam do zapoznania się z raportem odnośnie skali złodziejstwa przy okazji eksportu ukraińskiego zboża. To jest raport O C C R P, powstały w czerwcu albo w lipcu. Setki firm słupów eksportują ukraińskie zboże i potem, potem się zamykają.
No, ukraińska polityk, która jest cytowana w tym raporcie, mówi, że to jest w ogóle inny rząd wielkości z podatków spływa niż powinien spływać, gdyby system był uszczelniony. Oni się z tym bujają już kilka lat, to, to, to nie jest, to nie jest nowa, to nie są nowe historie. No i widzimy, że system uszczelniony nie został, tylko mamy lobbowanie, żeby jak najwięcej zboża, w tym firmy słupy, miały jak największe zyski, więc coś tutaj, coś tutaj jest nie tak. No, no i należy zadać pytanie, dlaczego Zachodowi nagle teraz zaczęła przeszkadzać ukraińska, zaczęła przeszkadzać korupcja w ekipie Wołodymyra Zełenskiego. Więc moim zdaniem odpowiedzi jest kilka. Przede wszystkim, jeżeli temat nabrzmieje, to będzie to formą nacisku na ekipę Wołodymyra Zełenskiego, by przystąpił do negocjacji pokojowych. Po prostu pewnego dnia będzie ultimatum: albo przystępujecie do rozmów pokojowych, albo walczycie za swoje. Natomiast bezpośrednim wyzwalaczem prawdopodobnie jest nowy pomysł Wołodymyra Zełenskiego na walkę z korupcją poprzez sabotowanie jej wykrywania. I o tym mówiłem dobry tydzień temu. Wtedy powoływałem się na duży ukraiński dziennik Ukraińska Prawda, ale te same tezy teraz powiela The Economist, czyli ta narracja przedostała się już do anglojęzycznego mainstreamu. Otóż Wołodymyr Zełenski oznajmił, że korupcja od skali, no nie wiem, przyjmijmy kilku milionów dolarów wzwyż, będzie traktowana jako zdrada stanu. I wszystko ładnie, pięknie. Tyle, że korupcją zajmuje się służba NABU, która jest, jak sam twierdzi, jak sam ekonomist twierdzi, pod patronatem na Zachodu. A jeżeli chodzi o zdradę stanu, to duże sprawy korupcyjne zostaną przejęte od NABU do, przez, przez S B U, służbę, która bezpośrednio podlega ekipie Zełenskiego. No i już teraz pisze się o próbie ukręcenia sprawy Ihora Kołomojskiego. Rola kontrolowanej przez prezydenta S B U w walce z Kołomojskim budzi jednak zdziwienie. Źródło organów ścigania podaje, że najbardziej niezależne i wspierane przez Zachód Narodowe Biuro Antykorupcyjne, NABU, planowało postawić zarzuty oligarsze jeszcze w tym tygodniu. Ja przypominam, że NABU pojechało namawiać się z Amerykanami na dzień przed aresztowaniem. Wrócili, najprawdopodobniej chcieli Kołomojskiego aresztować, no i nagle ubiegło ich S B U, czyli służba podległa Zełenskiemu, Zełenskiemu, no, któremu, któremu Ihor Kołomojski umożliwił start w karierze politycznej.
Niektórzy interpretują posunięcie S B U jako kradzieży nagłówków NABU, nagłówków prasowych lub w jeszcze mniej dobroczynny sposób jako próbę zakłócenia sprawy i umożliwienia Kołomojskiemu uniknięcia sądu. Ja to powtórzę. NABU wspierane przez Zachód, czyli pod patronatem anglosaskim. Służba, która nie potrzebuje pozwolenia polityków, by prowadzić nasłuchy, by prowadzić działania operacyjne, będzie zastępowana służbą wprost kontrolowaną przez ekipę Zełenskiego. Co może pójść nie tak? Więc myślę, że temat koru- ukraińskiej korupcji będzie tylko nabrzmiewał. No i kibicujmy, by złodzieje zostali wymieceni z polityki. Jeżeli Wam mało, jeżeli macie czas, zapraszam Was na zakładkę wideo, byście mogli sprawdzić, czy żaden z ostatnich filmów Was nie ominął. Ewentualnie zainteresowałby Was film starszy, którego również nie widzieliście, który przeoczyliście. Zapraszam także na kanał z gierkami, śmieszno, straszno, wesoło. Dziękuję, że jest Was coraz więcej, a także na Twittera. Nie mam czasu. Też mnie troszkę zdeprymowało jednak <laughs> wysadzenie w powietrze konta, aczkolwiek się dzieje, filmiki, wstawiam różne przemyślenia, lekki trolling, no wracam, wracam na utarte kolejne troszkę grafiki z Midjourney. No jeżeli ktoś ma Twittera, to zapraszam, na pewno się nie zawiedzie, jeżeli jest stałym widzem tego kanału. Dziękuję wszystkim osobom, które wspierają ten kanał, a pamiętajcie, że każdy z Was jest wsparciem. <laughs> Najważniejsze, że jesteście. Bardzo Wam za to dziękuję. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.